Hej wszystkim! Wiecie co? Tak sobie pomyślałam, że y, dodaję te wszystkie posty rysunkowe i te porady dotyczące jak coś narysować, ale nigdy do tej pory nie zrobiłam jakoś czegoś takiego dla początkujących. Dostaję bardzo dużo pytań odnośnie tego, jak zacząć swoją przygodę z rysowaniem, jak się do tego zabrać. I pomyślałam o tym, żeby dodać film, gdzie powiem Wam kilka wskazówek, porad, co robić, czego nie robić, kiedy zaczynacie rysować. Kiedy rysujesz na przykład ołówkiem, kredkami, pastelami, czy czymkolwiek takim, co może się rozmazać i możesz sobie pobrudzić rękę, podkładaj zawsze sobie kartkę pod nadgarstek, kartkę, czystą kartkę, ale jedną ważną rzeczą jest to, żebyście zaczynali od lewej strony kartki, najlepiej od lewego górnego rogu. Tak to będziecie sobie szli od góry i nic sobie nie pobrudzicie. Chociaż i tak kartka jest zalecana. Nie rozmazuj ołówka palcem. Dlaczego? No dlatego, że tu w naszym palcu wydziela się sebum, które może Wam bardzo pobrudzić kartkę, jeżeli będziecie tylko próbować coś rozetrzeć. Od razu będzie to się wydawać brudne. Mam kilka alternatyw dla palca, więc możecie na przykład użyć chusteczek higienicznych. Bierzecie chusteczkę, rwiecie sobie kawałek, przykładacie do palca i jedziecie tak palcem i chusteczką. Kolejną rzeczą będzie najzwyklejszy patyczek do uszu. Ja w tym sposobie, znaczy najczęściej używam patyczka do uszu i jeszcze jednej rzeczy, której, o której Wam zaraz powiem. I tutaj robię tak, że po prostu sobie jakby napuszam ten patyczek, tutaj tą watę i bardzo tak miękko wchodzi wtedy, jak się rozciera ołówek, bardzo miękko wchodzi te, to rozmazanie. No i kolejną rzeczą, którą najczęściej używam, tak samo jak patyczek do uszu, to jest pędzelek. Na jakim formacie będziecie pracować, taki rozmiar pędzla możecie używać. I ostatnią alternatywą do rozcierania ołówków jest wisher. Wisher możecie kupić w każdym sklepie plastycznym. Ja jakoś się dobrze nie zakolegowałam z wisherem do tej pory. O wiele lepiej używa mi się pędzla i patyczka do uszu. No a wisher po prostu kupiłam kilka, zostają, leżą w szafie. Może kiedyś się z nimi polubię. Bardzo pomocną rzeczą przy rysowaniu blasków w oczach bądź pojedynczych włosków jest biały żelopis. Także szukajcie białego żelopisu w sklepach plastycznych. Jedną z najważniejszych rzeczy w rysowaniu ołówkami jest to, żebyście nie używali po prostu jednego, jak leci, y, ołówka B, na przykład do całego rysunku, lub dwa B. Najlepiej zaopatrzyć się na sam początek w kilka y, miękkości ołówków. Tu są ołówki od pięć H do sześć B. Ale te ołówki nie są dobrym przykładem dla początkujących, ponieważ grubości H są za miękkie.
A powinny być twarde. Jeżeli chcesz zacząć swoją przygodę z rysowaniem ze zdjęć, wtedy wybieraj jak najlepszej rozdzielczości zdjęcie, będzie Ci lepiej odwzorować wtedy wszystkie szczegóły. Bardzo ważną rzeczą w rysowaniu jest to, jeżeli zaczynacie rysować, rysujecie, rysujecie, rysujecie i wtedy mówicie koniec, skończyłem, może być już, dobra. Ale to nie wszystko. Musicie wtedy odejść na chwilę, odetchnąć, pochodzić lub poczekać do następnego dnia, wtedy spojrzeć jeszcze raz na ten sam rysunek i wtedy zobaczycie, że macie jakieś błędy. A jeżeli nie macie jakichś błędów, no to się cieszcie! Rysujcie na gładkich kartkach, ponieważ kartki w kratkę, kartki w linię, kartki w jakieś tam wzorki yy, nie dadzą Wam takiej przejrzystości jak kartka gładka. Możecie rysować na jakimkolwiek kolorze tylko chcecie, byleby była gładka. Jeżeli rysujesz kredkami, jeżeli rysujesz czymkolwiek, ołówkiem, pastelami, malujesz farbami, to y, najlepszy efekt y, będzie, jeżeli zrobisz to warstwami, nałożysz jedną warstwę koloru, później na tą nałożysz następną warstwę koloru, aż stwierdzisz, że to już będzie dobry efekt. Bardzo ważną rzeczą jest zatemperowanie i rysowanie ostrym ołówkiem i ostrą kredką po kartce. Bardzo ważna rzecz. Ołówek automatyczny jest bardzo pomocny przy rysowaniu włosów. Możecie wtedy rysować bardzo cieniutkie kreseczki. Najlepiej oczywiście warstwami. W ogóle ołówek automatyczny polecam Wam do wszelakich szkiców. Oczywiście nie rób nic na siłę, to jest po prostu bardzo ważne. Jeżeli masz wenę, rysuj. Jeżeli nie masz weny, nie zmuszaj się po prostu do rysowania, bo wtedy nic ci nie wyjdzie. Lepiej siadaj do rysowania, gdy masz wenę, poczujesz ten napływ energii. Tak, to muszę narysować, teraz narysuję kota, teraz narysuję, nie wiem, yy, Madonnę, teraz narysuję kogokolwiek. To siadaj i rysuj. Ważna rzecz, nie jedz nad rysunkiem, ponieważ może ci coś skapnąć, spaść jakiś okruszek, wtedy będziesz mieć brudną kartkę i tego oczywiście nie chcemy, żeby twoja praca poszła na marne. Pytacie się mnie, skąd ja biorę inspirację, skąd wziąć inspirację w ogóle do tworzenia rysunków i y, najlepiej jest włączyć sobie internet, wejść na Instagram, poszukać sobie jakichś artystów, którzy tworzą piękne tam prace. Na pewno się nimi zainspirujecie, będziecie mieć od razu ochotę do tego, żeby stworzyć coś podobnego. Ostatnia, najważniejsza rada, oczywiście nie poddawaj się, ćwicz regularnie, wtedy będziesz mieć najlepsze efekty po jakimś czasie praktykowania, będziesz widział swój rozwój i będziesz mógł porównać y, na przykład pracę z tamtego roku z pracami z tego i gwarantuję Ci, że będziesz widzieć różnicę. Ważne jest to, żeby się nie poddawać, praktykować regularnie. Wtedy będziecie mieć najlepsze efekty i będziecie widzieć swój postęp na przestrzeni lat, nawet miesięcy. To na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i że skorzystacie z tych porad, jeżeli jeszcze o którejś nie wiedzieliście. Także do następnego. Pa, pa! Szukaj, szukaj, szukaj. Dobra, spoko.
Hej wszystkim! Wiecie co? Nigdy do tej pory jakoś nie zrobiłam żadnego postu rysunkowego. Słucham? <laughs> Najlepiej zaopatrzyć się w większą paletę miękkości ołówków. Bardzo pomocną rzeczą także dla mnie przy rysowaniu oczu, blasku w oczu, w oku, w oczu? <laughs> Nie, nie wiesz. Bardzo pomo- Bardzo pomocną rzeczą przy rysowaniu... <laughs> Nie mogę się... Bardzo pomocną rzeczą przy rysowaniu... Konta. I tutaj robię najczęściej tak, że po prostu rwę, rwę tą... Rwę? Rwie? Rwę? To wiecie, w zależności od tego, na jakim formacie pracujecie, wtedy... Ale nie palę... Ale nie polecam zobaczyć. Dobra. Uspokój się. Uspokój.